Siemano, dzisiaj pogadamy sobie o stronie internetowej, czyli najczęstszym temacie, który trenerzy personalni, właściciele studiów treningowych, właściwie wszystkiego co usługowe, wszystkiego co biznesowe. To jest pierwszy, najważniejszy temat, który ludzie podejmują, jeśli chcą, powiedzmy, wyjść do świata, pokazać się. Zakładają stronę internetową, ponieważ uważają, że to ich zwyczajnie, że to ich napędzi w jakiś sposób biznes i pomoże im zwyczajnie mieć prosperujący właśnie biznes. Przyciągnie klientów, będzie fajną wizytówką i tak dalej. I z jednej strony jest duża szansa, że może tak być, a z drugiej strony prawie nigdy się tak nie udaje. I o co chodzi z tą stroną internetową? Dlaczego to jest dobry pomysł? Dlaczego to nie jest dobry pomysł? Dzisiaj to sobie omówimy, ponieważ większość osób zwyczajnie topi pieniądze w stronie internetowej. Po pierwsze, nie musi tego robić, po drugie, może utopić pieniądze gdzie indziej, gdzie momentalnie one na siebie zarobią, a po trzecie, można pewne rzeczy zrobić łatwiej, szybciej, taniej, lepiej, sprawniej i tak dalej. Więc rzecz numer jeden. <clears throat> Dlaczego te trenerzy zakładają strony internetowe? To ogólnie tak mi się wydaje, przynajmniej, że utarło się to już pewnie z 15-20 lat temu, że jak jakiś biznes wychodził sobie na rynek, to trzeba było założyć stronę internetową, bo jakiś czas temu internet tak wyglądał, że miałeś stronę, no to w ogóle byłeś rozchwytywany, było cię łatwo widać i tak dalej, i tak dalej. I trenerzy zakładają strony internetowe z tego względu, żeby po prostu mieć klientów. Prawie każde działanie, które jest podejmowane w kwestii jakiejkolwiek promocji, jest podejmowane dlatego, że chcemy zwyczajnie mieć klientów w sposób pośredni lub bezpośredni. Czasem jest to po prostu kwestia pokazania się, zbudowania, powiedzmy, odpowiednio eksperckiego wizerunku, że patrzcie, ja mam fajną stronę, jestem profesjonalistą. Czasem bezpośrednio myślimy, że ludzie nas będą wyszukiwać i przez tą naszą stronę i będą naszymi klientami i tak dalej. W każdym razie zazwyczaj bezpośrednio lub pośrednio chodzi o zwyczajnie pozyskiwanie klientów, zarabianie pieniędzy, rentowność biznesową. Większość trenerów zakłada je po to, tak naprawdę, aby wyglądać autentycznie i myślą, że z tego powodu będą mieli klientów. Jednak prawda jest taka, że ani jedno, ani drugie nie gwarantuje oczekiwanego przez nich rezultatu. Ponieważ po pierwsze, wizerunek ekspercki, czyli możliwość pokazania się w obecnych czasach jest nawet skuteczniejsza za pomocą innych narzędzi, różnych social media, to po pierwsze, a po drugie w kwestii samego bezpośrednio, powiedzmy, monetyzowania strony, czyli pozyskiwania klientów, to również nie działa, bo w sposób organiczny prawie nie da się doprowadzić ludzi do Waszej strony, a ktoś się musi o Was dowiedzieć. Strona może być postawiona za 30 tysięcy złotych, ale jeśli nikt na nią nie wejdzie, to nikt Was nie pozna, nie kupi, nie zobaczy, nie pomyśli, że ale ten trener musi mieć super wiedzę, bo on ma taką stronę. A na Facebooku lub Instagramie można zrobić po prostu za darmo, dodając posta. Do tego przejdziemy sobie zaraz. Rzecz numer jeden. Dlaczego trenerzy zakładają stronę? Bo myślą, że da im to klientów, że zapozycjonuje ich to jako eksperta i że pomoże im to po prostu zarabiać kasę. Studia treningowe robią to samo. Tam jest troszkę inny temat, ponieważ jeśli ktoś ma odpowiednio duże studio i tak dalej, to już można w pewien sposób procesować płatności i tak dalej. Różne systemy, powiedzmy, do ogarniania zarządzania klientami sobie pod to podpinać, także tu już tam wygląda sprawa troszeczkę inaczej, ale w większości przypadków tak samo zbędna. Może nie tyle co zbędna, co nie jest niezbędna, albo jeszcze inaczej nie powinna być filarem, albo jakąkolwiek płatkiem nadziei, w którym oczekujemy, że nasz biznes zacznie po prostu rozkwitać. Może być, to nie jest w żaden sposób, że teraz będę hejterem stron internetowych, z tym, że jeśli jesteś trenerem bądź prowadzisz studio, to nie tu powinna spoczywać Twoja uwaga.
Druga sprawa. Czym jest strona internetowa lub czym może być strona internetowa? I w przypadku trenera personalnego strona internetowa jest niczym innym i niespecjalnie jesteśmy w stanie oczekiwać czegoś więcej od strony internetowej niż bycia po prostu wizytówką. O ile mamy biznes online, sprzedajemy produkty cyfrowe, szkolenia, dostępy i tak dalej, to spoko. Strona internetowa jest taką bramą, przez którą ktoś wejdzie, kupuje e-booka, loguje się na platformę i tak dalej. Tak w przypadku biznesu stacjonarnego ktoś nie jest w stanie podjąć żadnej sensownej akcji z poziomu strony, więc nie jest w stanie, nie wiem, jak zamawiamy sobie hydraulika bądź idziemy do fryzjera, to no dobra, fryzjer to zły przykład, bo czasem przez Booksy płacimy, ale to już jest właśnie metoda cyfrowego przetwarzania kasy. Zazwyczaj jeśli korzystamy z czegoś usługowo, to prawie nigdy nie płacimy po prostu pełnej kwoty z góry, zwyczajnie się płaci albo po prostu w gotówce na miejscu, albo tam blikiem, kartą i tak dalej. Więc czym jest strona internetowa albo czym powinna być, jeśli już to swego rodzaju po prostu wizytówką. Jeśli chcesz mieć stronę internetową, to spoko, miej ją. Ja Ci nie powiem, żebyś nagle usunął swoją, bo ona Ci robi jakąkolwiek krzywdę. Nie, ale jeśli chcesz ją mieć, to ona niech ma po prostu funkcję wizytówki i niech będzie prosta, ponieważ o wiele ważniejsze jest to, co napiszesz na tej stronie, niż jak ona, powiedzmy, wygląda tak z takiej płytkiej pierwszej strony, bo większość osób będzie robiła pół roku stronę i bawiła się z różnymi przyciskami, color brandingiem, tam po prostu różnymi takimi jakby niuansami, takim wierzchołkiem góry lodowej, a mówiąc wprost wartość, czyli to, co ktoś <laughs> będzie po prostu czytał, widział, informacje, które tu mają zostać przetworzone, będą napisane z dupy, będą napisane coś w stylu plany treningowe.
Indywidualne podejście.
I tak bardzo zero, kurwa, polotu będzie miało 95% stron internetowych, gdzie będą robione pół roku i będą kosztowały ciężkie tysiące. A zamiast tego możesz sobie sam w WordPressie, poświęcając, jakbyś zaczął totalnie od zera i po prostu umiesz w komputer, to podejrzewam, że tydzień max i masz tak naprawdę bardzo fajną stronę zrobioną bezpośrednio w 100% przez Ciebie, która w żaden sposób nie ustępuje żadnej innej stronie, zwłaszcza jeśli będziesz wiedział, co tam napisać, to zdecydowanie lepiej jest wiedzieć, co tam napisać i zrobić ją własnoręcznie, niż zlecić ją komuś, żeby była super, hiper wygłaskana, a tekst miał po prostu z dupy. I tak jak w przypadku większości działań, które podejmujemy tak naprawdę wszędzie, ważniejsza jest zawartość niż oprawa. Czym jest strona albo czy powinna być strona? Jeśli już, to wizytówką. Nie skupiaj się na super, hiper wygłaskanej, powiedzmy, oprawie graficznej, bo ona ma wyglądać po prostu ok, ona ma po prostu nie straszyć, ale skup się na tym, co tam jest napisane, jaką wiedzę chcesz przekazać. Bo wiesz, wiedza to jest tutaj klucz, nie? Otwiera ci drzwi po prostu. To jest takie niematerialne coś, co jest tak naprawdę najważniejsze w tym wszystkim, jakby strona, kolory, czcionki to jest tylko nośnik jakiejś tam informacji, wywołania jakiegoś bodźca, jakiegoś uczucia, dotarcia czegoś tam tutaj, nie? Więc na tym się skup, co ty chcesz dotrzeć. Strona jest w tym przypadku tylko wehikułem do tego, żeby daną informację przesłać do drugiej osoby i równie dobrze możesz to zrobić na 700 innych sposobów, nie? Punkt trzeci. Nikt nie pyta, a każdy powinien, jak doprowadzę ruch do mojej strony. I to jest w głównej mierze problem, dlaczego strony nie działają. Po pierwsze, cały biznes w prawie każdej branży polega na tym, że oferta i ruch do tej oferty. Czyli tu mam jakiś przedmiot, a tu jest powiedzmy droga, którą ludzie się o tym przedmiocie dowiedzą albo mogą dojechać. I te dwie rzeczy są potrzebne, żeby dany biznes działał. Ja mam usługę marketingową, w jaki sposób ludzie się o niej dowiadują. Ktoś jest trenerem, w jaki sposób ludzie się o nim dowiadują. Ktoś jest fryzjerem, ludzie się o nim dowiadują.
I tak dalej, i tak dalej. Więc jak doprowadzę ruch do mojej strony? To jest bardzo ważne i organicznie w tych czasach jest to po prostu do zrobienia ciężkie, długotrwałe, drogie i tak dalej, ponieważ można się bawić po prostu w SEO, czyli
Search Engine Optimization.
po prostu wyszukiwanie Cię w Google'ach, ale jest to zwyczajnie bardzo zajebiście, cholernie, okropnie czasochłonne. Musisz mieć zoptymalizowaną stronę pod względem fraz, że ktoś coś tam wpisze w Google'a i Ty się po prostu będziesz tam wypychał odpowiednio wysoko. Ale szczerze, to jest strategia, którą stosują w miarę duże firmy na przestrzeni nieraz miesięcy i lat, ponieważ dobrze zrobione SEO potrafi Cię z 30 strony Google'a przez rok działań wrzucić na 14 stronę Google'a, nie? 14, z 30 na 14 i to jest uważane za dobry wynik, bo takie są realia ogarniania organicznego na przykład. A jeśli chodzi o ruch, no to można to robić już trochę prościej z zwyczajnie płatnej reklamy, tylko pojawia się od razu pytanie, dlaczego nie opłaca się kierować ruchu na stronę. Działania organiczne, jeśli chodzi o stronę, to albo SEO, albo kierujemy z zewnętrznych rzeczy, czyli z Facebooka na stronę, z Instagrama na stronę, z TikToka, ze Snapchata, z bla, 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 bla na stronę. Także to są rzeczy organiczne i o ile SEO wywalamy, bo to się dzieje powiedzmy troszkę w obrębie tamtej strony, tak TikTok i Snapchaty to są po prostu już social media i do tego przejdziemy sobie zaraz. Ale jeśli chodzi o płatną reklamę, jak kierować ruch na stronę, bo ktoś powie, no stary, super, mogę przecież odpalić reklamę i sobie w ten sposób ruch na stronę kierować. Oczywiście, że możesz, tylko pytanie, czy się opłaca, ponieważ mój drogi widzu, trenerze, bądź właścicielu studia, bądź inna osoba, która po prostu jest tu przez przypadek, może nie przez przypadek, ale z innej branży. W większości przypadków nie opłaca się kierować ruchu na stronę internetową dlatego, że to jest po prostu drogie, ponieważ każdej platformie zależy, każdej platformie social media zależy, aby utrzymać użytkownika na danej platformie. Czyli jak Facebook umożliwi Ci wysłanie po prostu użytkownika na Twoją stronę, chodzi o to, że to jest po prostu drogie. Tak jak ja w moich działaniach marketingowych nie opuszczam Facebooka. Wszystko robimy na Facebooku za pomocą wszystkich funkcji wbudowanych narzędzi, które ma Facebook. Z tego względu, że to jest po prostu tańsze. Nawet ostatnio rozmawiałem z jednym właścicielem studia treningowego, którzy wydali w okolicach 8 tysięcy złotych na marketing, który miał im właśnie przekierowywać ruch na stronę z samego Facebooka i z Instagrama i nie zarobili nic, nawet złotówki nie zarobili z wydanych 8 koła na reklamę, a na przykład średni zwrot, dobra, pochwalmy się, w Artur Media jest w okolicach 14 czy 15 tysięcy z jednego wydanego tysiąca, nie? Ale chodzi o to, że nie opłaca się kierować ruchu z Facebooka na przykład na stronę zewnętrzną, bo to jest po prostu drogie, Facebookowi się nie opłaca, Facebook nie chce, żeby ktoś jego profil opuszczał, nie? No bo ja sobie wyjdę z Facebooka na jakąś stronę trenera, no to już nie jestem na Facebooku, nie mogę zobaczyć kolejnej reklamy, nie mogę czegoś kupić, po prostu strona na mnie nie zarabia. Więc takie reklamy są cholernie, cholernie drogie i zwyczajnie w większości przypadków ich się nie opłaca robić. Przynajmniej jeśli chodzi o takie rzeczy, powiedzmy usługowe, wiadomo, nieraz kupno e-booka i tak dalej. Można robić w inny sposób, trzeba, w pewnych momentach nie da się tego ominąć, ale w większości przypadków cholernie nie opłaca się kierować ruchu poza platformę, powiedzmy, macierzystą, czyli robisz reklamę na Facebooku, Instagramie, TikToku, czymkolwiek, to w większości przypadków sprawdzi się to zdecydowanie lepiej dla Ciebie i zostaniesz na danej platformie, bo po prostu będzie to tańsze, lepsze, skuteczne, też będzie krótsza droga, powiedzmy, do podjętej jakiejś tam akcji i tak dalej. Więc nie opłaca się, ponieważ jest to drogie. Zwyczajnie to jest zamach na Twoje własne pieniądze, nie? Możesz sobie stworzyć post nawet, który przekazuje tak naprawdę to, co chcesz komuś przekazać i do niego kierować ruch i będziesz miał pewnie kilkukrotnie dosłownie tańszą reklamę, nie? Jeśli będziesz z Facebooka przekierował na kolejny post na Facebooku. Także nie opłaca się, bo jest to po prostu drogie. Ja tego nie robię, nie lubię nigdy. Alternatywna, darmowa alternatywa dla strony internetowej to jest po prostu Twój profil w mediach społecznościowych. I w chwili obecnej to jest niesamowicie, wszyscy wiedzą jak to jest powiedzmy cenne, każdy tam próbuje tego Instagrama rozbudować i tak dalej, ale tak naprawdę wciąż ta wartość, którą można otrzymać z dobrze prowadzonego profilu, jest totalnie undervalue, czyli po prostu jest jakby jeszcze wciąż za tania, wciąż cholernie się opłaca po prostu działać na tych mediach, jeśli po prostu wiesz, co robisz, bo jesteś w stanie z każdej złotówki wyjąć 30 tak naprawdę zainwestowanych. Więc alternatywą dla Twojej strony internetowej może być Twój profil na przykład na Instagramie lub na Facebooku, na TikToku. Ja osobiście lubię najbardziej Instagrama, bo jest najbardziej uniwersalny. Mamy rolki, zdjęcia, mamy DM-y, storiesy, w sensie w każdy możliwy sposób interakcji możemy go po prostu zastosować i ja osobiście głównie się skupiam na Instagramie, bo tam mogę robić wszystko. Mogę przyciągać ludzi, mogę ich utrzymywać, mogę sprzedawać, mogę z nimi rozmawiać, mogę do nich dzwonić nawet, wszystko można robić. Więc darmową moją alternatywą dla strony internetowej, widzisz, moja działalność Artur Media nie ma strony internetowej, bo nie potrzebuję, nie? Mam jeszcze stronę swoją trenerską z kiedyś, ale za jakiś czas ją po prostu usunę albo przerobię na marketingową, żeby bardziej w kwestii sprzedaży tak naprawdę produktów cyfrowych, bo właśnie opłacam tą stronę już od kilku lat i absolutnie mi się nigdy nie przydała. Także ja też jestem świetnym przykładem, że miałem stronę, a ani złotówki mi ona tak naprawdę nie zarobiła. Także jakby co, to polecam. <laughs> Więc najlepsza alternatywa dla strony internetowej będzie Twój profil w social mediach, na przykład Instagram. Jeśli zoptymalizujesz sobie profil na Instagramie, o czym nagrywałem już inny film, gdzieś tu może zrobimy odnośnik, i tam będziesz kierował ruch, nawet za pomocą reklamy płatnej lub na miliona sposobów organicznych, z pisania wiadomości, z prowadzenia ludzi sobie na ten profil właśnie ręcznie, zaczepiania, polubiania, udostępniania, udzielania się w komentarzach, bądź właśnie odpalania właśnie reklamy, żeby sprowadzać ten profil, to jest to o wiele skuteczniejsze, lepsze, tańsze i takie bardziej intuicyjne dla ludzi, żeby właśnie na przykład za pomocą Instagrama Cię powiedzmy poznać, podjąć sobie jakąś interakcję, bo zauważ sobie to, że na przykład jak już się przyczepiliśmy tego Instagrama, z tego Instagrama korzysta, nie? Wiemy, gdzie trzeba kliknąć, co trzeba zrobić, jaki przycisk wywołuje jaką reakcję, po prostu no wiemy, jak się potem poruszać, nie? A w wypadku Twojej strony internetowej ktoś się musi tego uczyć od zera. Jak zrobiłeś ją super, hiper, idealnie, perfekcyjnie, tyle na ile mogłeś, to po pierwsze ona i tak nie będzie tak intuicyjna jak Instagram, którego ktoś zna od lat, a po drugie prawdopodobnie nie pierwszego warunku nie pokryłeś, więc ktoś, wiesz, musi czegoś tam poszukać, nie wie, gdzie coś znaleźć, nie wie, gdzie coś kliknąć i pomyśl, o ile to obniża w ogóle skuteczność, nie wiem, napisania do ciebie wiadomości, podjęcia jakiejkolwiek akcji, wypełnienia formularza, zadzwonienia, ktoś musi pewnych rzeczy szukać, analizować, rozkminiać, nie? Więc zdecydowanie lepiej chcesz, żeby twój potencjalny klient znalazł się w miejscu, w którym po prostu potrafi się poruszać, nie? Czyli w tym wypadku Instagram, wie, jak wysłać do ciebie wiadomość, jak udostępnić, cokolwiek zrobić, nie? Więc najlepszą alternatywą dla strony internetowej, w mojej opinii, na dzień dzisiejszy, 23 listopada, Jest zwyczajnie Twój profil w mediach społecznościowych. W mojej opinii najlepszym platformą aktualnie do sprzedaży w naszej branży jest po prostu Instagram. Dobrze prowadzony profil sam w sobie jest wizytówką, sklepem, narzędziem do komunikacji, wszystkim. Możesz pieniądze, które masz do zainwestowania w stronę, wydać zwyczajnie na reklamę i po prostu ten profil może żyć, może mieć wreszcie ruch, ludzie mogą się o tobie dowiadywać. Możesz tak naprawdę zarabiać przez to, że wydajesz, możesz wydać stówkę na reklamę, zarobić dwie i mimo tego, że więcej osób cię zna, masz więcej obserwujących, już powoli kula śnieżna się toczy, to ty i tak zarabiasz. Jakby social media dobrze zoptymalizowane, skupić się na tym, z kim ty chcesz tak naprawdę pracować, jaką wartość chcesz komuś przekazać i w ten sposób się pozycjonować i wtedy ktoś może cię właśnie przez przypadek lub celowo po prostu znaleźć. Nie staraj się utrudniać wszystkiego, co widzisz, wynajdywać koła na nowo i kierować ludzi na twoją stronę internetową, tylko zwyczajnie jest to dla ciebie prostsze, jeśli chodzi o social media. Więc kolejne pytanie, w jakich przypadkach strona ma sens? W mojej opinii strona ma sens jedynie może nie, że jedynie, ale głównie w przypadkach, gdzie sprzedajemy po prostu cokolwiek cyfrowego i potrzebujemy tą płatność jakkolwiek przetwarzać. Wiadomo, odchodzimy od tematu sklepów internetowych i tak dalej, bo to jest po prostu oczywiste, ale jeśli jesteś trenerem i masz po prostu produkty cyfrowe, e-booki, plany treningowe, dostęp do platformy szkoleniowej i tak dalej, i tak dalej, no to zwyczajnie tej strony potrzebujesz, bo tego nie jesteś w stanie przeskoczyć. Social media jeszcze nie dają takiej możliwości, ale na przykład już z poziomu Facebooka można kupować, więc za niedługo z poziomu Instagramu również będzie można kupować, więc za jakiś czas to też się zatrze, ale w jakich przypadkach strona ma sens, po prostu jak sprzedajesz cokolwiek cyfrowego i potrzebujesz jakiegoś zewnętrznego procesora płatności, nie po prostu bramki płatniczej i tak dalej. Także szczerze, w mojej opinii tylko wtedy, jeśli strona się po prostu dla Ciebie wizytówką, żeby ludzie się o Tobie dowiedzieli, to w mojej opinii zdecydowanie lepszym rozwiązaniem będzie, jeśli tą samą ilość uwagi, pieniędzy, czasu, czegokolwiek poświęcisz na budowanie Instagrama, zdecydowanie lepiej na tym wyjdziesz. Podsumuję to tak. Nie szukaj wartości, nie szukaj jakiegoś świętego grala i swojej karty ucieczki z więzienia w stronie internetowej. Jeśli myślisz, że nagle stworzysz stronę i będziesz mieć klientów, ludzie się będą do Ciebie dobijać i tak dalej, to absolutnie jest to nieprawda. Tym czynnikiem, który powoduje, czy ludzie, będziesz mieć klientów, twój biznes będzie po prostu dochodowy, jest to, jaką wartość ty w świat wyślesz, w jaki sposób tych ludzi przyciągniesz, co im pokażesz, żeby ich sobą zainteresować, a cała reszta rzeczy to są tylko narzędzia do tego. Czyli tak byś miał przejechać z Krakowa nad morze, to masz do wyboru ileś tam środków transportu. I dokładnie tak samo jest z YouTube'em, Instagramem, TikTokiem, mailingiem, reklamą, banerami, ulotkami i tak dalej. Tak naprawdę w tym wszystkim chodzi o Twoją wiadomość. To, w jaki sposób ją prześlesz, to już od Ciebie zależy. Może być w trochę łatwiejszym, w trochę trudniejszym wehikule, ale tak naprawdę za pomocą każdej jednej formy reklamy ludzie mogą się po prostu reklamować, reklamują i mają zwyczajnie efekty. Także ja raczej polecam metody, powiedzmy, łatwiejsze, skuteczniejsze, szybsze, po prostu lepsze. Więc z tego względu zdecydowanie nie jestem fanem, albo nawet staram się wykorzenić z głów trenerów w większości stronę, bo mam trenerów, którzy ze mną zrobili po 30 koła i nagle pytają, no to może sobie założymy stronę, będzie coś lepiej. A do zarabiania pieniędzy, których nie zarabia 99% branży, nie użyliśmy jej, więc mam świadomość tego, jak bardzo jest to zakorzeniony w umysłach ludzi temat i dlatego staram się to Wam po prostu ułatwić, bo ja sam osobiście jakiś czas temu na stronę wydałem parę koła. Jest to zrobiona świetna strona, robił mi ją świetny gościu, ale tak naprawdę jej absolutnie nie użyłem. Regularnie ją opłacam tylko z tego względu, że szkoda, żeby przepadła, ale absolutnie jej nie używam. Także być może jesteś w podobnej sytuacji. Zdecydowanie bardziej polecam Ci zainwestować. Jeśli już chcesz wydać kasę, a nie musisz, ale jak chcesz, to wydaj ją po prostu na reklamę płatną. Najprostszy przycisk promuj post na Instagramie. Jeśli masz dobrze zoptymalizowany profil, już zacznie Ci zarabiać. Także tyle ode mnie na dzisiaj w kwestii strony internetowej. Odnośniki do Instagramu wstawiamy. Siemano.